Jako przewodniczący minionej kadencji mam zaszczyt rozpocząć pierwsze obrady sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie w kadencji 2010-2014. Zgodnie z procedurą w tym momencie oddaję przewodniczenie Wysokiej Radzie Radnej Bogumile Tuchowskiej. Proszę bardzo.
Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 20 radnych, co stanowi kworum, przy którym można obradować i podejmować decyzje. Witam serdecznie.
Jako burmistrz Wolsztyna w imieniu mieszkańców naszej gminy, w imieniu szefów jednostek organizacyjnych, również w imieniu pracowników naszego urzędu chciałbym Państwu bardzo serdecznie pogratulować wyboru do Rady szóstej kadencji. Bardzo serdecznie Państwa powitać na sali sesyjnej, którą nasz urząd udostępnia do Państwa dyspozycji na następne, a dla niektórych na kolejne 4 lata. Ja myślę, że wszyscy siedzący przy tym stole mogą czuć się zwycięzcami w tych wyborach. Chciałbym jako burmistrz zaprosić wszystkich do współpracy w realizacji zadań gminy, ale również w realizacji programów wyborczych, z którymi Państwo do tych wyborów szliście. Ja myślę, że na to, że znaleźliście się tutaj, zasłużyliście swoją dotychczasową pracą, działalnością. Również to, że tak wielu radnych poprzedniej kadencji znalazło się tutaj ponownie, świadczy o tym, że społeczeństwo dobrze oceniło pracę gminy, pracę Rady Gminy jako organu, jak również Państwa, którzy ponownie to zaufanie otrzymaliście. Ja oczywiście deklaruję jak najdalej idącą współpracę ze wszystkimi z Państwa, niezależnie od formacji i ugrupowań, które reprezentowaliście. Chciałbym, żeby Wasze pomysły, Wasze inicjatywy, Wasze wnioski udało się w jak największym stopniu zrealizować. Myślę, że jest to taki moment startu w działalność, która za chwilę się rozpocznie. Ja jestem również osobą, która rozpoczynała działalność jako radny 20 lat temu i myślę, że też z pewnym takim i zniecierpliwieniem, i takim oczekiwaniem, czy uda się to wszystko zrealizować. Rozpoczynaliśmy 20 lat temu działalność samorządu miejskiego. Myślę, że wiele z tych inicjatyw, które wtedy Rada wniosła, a właściwie większość, udało się zrealizować i chciałbym Państwu życzyć, żeby było tak i w tej kadencji. Wszystkiego dobrego, owocnej pracy życzę. Dziękuję bardzo.
Ponieważ tworzymy nową Radę Miejską i będziemy ze sobą współpracowali przez następne 4 lata. Dlatego wydaje mi się, że każdy z nas powinien przedstawić się jak króciutko w dwóch, trzech zdaniach i powiedzieć króciutko o sobie.
W tych latach byłem wice w dwóch kadencjach. W dwóch.
Może zacznę od siebie.
Nazywam się Bogusława Tychocka, członkiem Rady Miejskiej jestem od 2002 roku. W czwartej kadencji pełniłam funkcję przewodniczącej Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji Rady Miejskiej w Wolsztynie. W piątej kadencji pełniłam funkcję wiceprzewodniczącej Rady Miejskiej. Może teraz poproszę, ażeby każdy z Państwa przedstawił się również podobnie. No, zapomniałam powiedzieć, jestem emerytowanym nauczycielem języka polskiego. Swoje właśnie doświadczenie przekazałam pedagogiczne i plony zbierałam w Szkole Podstawowej nr 3 w Wolsztynie. Teraz poproszę, ażeby każdy z Państwa kolejno przedstawił się w podobnej formie w dwóch, trzech zdaniach.
Maciej Wojciechowski, lekarz medycyny, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Wolsztynie. Mandat radnego po raz pierwszy zyskałem w roku 1994 i cztery kolejne kadencje, to jest moja piąta kadencja. W roku 94-98 i 2002-2006 byłem wiceprzewodniczącym Rady. Hobby, żeglarstwo, motocykle.
Nazywam się Wiesława Sobisiak-Zając, od 28 lat jestem nauczycielką historii, WOS-u, edukacji dla bezpieczeństwa, przysposobienia do życia w rodzinie i także jestem nauczycielem wspomagającym w klasie integracyjnej. Jestem po raz pierwszy w Radzie. To wszystko. Jestem czynnym nauczycielem w tej chwili w gimnazjum nr 1 w Wolsztynie. Dziękuję.
Moje nazwisko Marian Zembrowski. Jestem emerytowanym radnym już drugą kadencję, natomiast poprzednio byłem radnym w Radzie Powiatu. No cóż, przez 40 lat pracy związany byłem z rolnictwem, służyłem rolnictwu, służyłem doradztwem rolnikom, a teraz ostatnio, w ostatniej kadencji zasiadałem w dwóch komisjach. Komisji Mieszkaniowej i Komisji Bezpieczeństwa, Ładu i Porządku Publicznego. Dziękuję.
Moje nazwisko Pocor Krzysztof. Byłem poprzednią kadencję 2-6, 2-10 radnym. Pracowałem w Komisji Budownictwa i Oświaty. Prowadzę własną działalność gospodarczą. Jestem zrzeszony w cechu rzemiosł różnym. No i myślę, że tyle, co ewentualnie mogę o tym. Dziękuję.
Kotomiak Tomasz, byłem radnym poprzedniej kadencji. Prywatnie jestem przedsiębiorcą. I jak Państwo pewnie zauważyliście, tutaj jest dwóch Tomiaków w tej kadencji, co stanowi o wielkiej sile.
Lech Daleki, jestem funkcjonariuszem Policji Kryminalnej, detektyw Wydziału Kryminalistyki Śledczej. Prowadzę zespół terroryzmu bombowego. Dziękuję.
Moje nazwisko Barbara Bajon, jestem emerytowaną nauczycielką języka polskiego, radną jestem od 2002 roku. W czwartej kadencji pełniłam funkcję wiceprzewodniczącej Komisji Oświaty, a przez dwa ostatnie lata przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
W minionej kadencji byłam przewodniczącą Komisji Mieszkaniowej.
Nazwisko Grażyna Szewczyk. Radną jestem <clears throat> pierwszy raz. Byłam nauczycielką wczesnoszkolnego wychowania. Na początku pracowałam w przedszkolu, potem w szkole podstawowej w Karpicku. Współpracuję z parafialnym Caritas przy parafii Świętego Józefa.
Nazywam się Józef Żołniewicz. Pierwszy raz jestem w Radzie. Mam wykształcenie wyższe techniczne. Pracuję w ZPM Mlek Spółka z o.o. w Wolsztynie. Oprócz tego działam jeszcze w Spółdzielni Mieszkaniowej Adamowa.
Nazywam się Dominik Tomiak, od 30 lat mieszkam w Wolsztynie. Jeśli chodzi o moje wykształcenie, to 6 lat temu skończyłem studia wyższe w Zielonej Górze z tytułem magistra inżyniera. Tak prywatnie to jestem członkiem Stowarzyszenia Wiara Lecha i to może tyle z takich większych osiągnięć, to jedynie syn Nikodem.
Nazywam się Aleksander Jakowczyc, z zawodu jestem leśnikiem, radnym Rady Miejskiej w Wolsztynie jestem od 1997 roku. W kadencji 2006-2010 byłem przewodniczącym Komisji Budownictwa, Rolnictwa i Ochrony Środowiska.
Moje nazwisko Stanisław Ceglarek, radny drugiej kadencji w Radzie Miejskiej, radny pierwszej kadencji Rady Powiatu, no i ostatniej kadencji związany ze wsią, z rolnictwem, wspólnie z żoną prowadzimy gospodarstwo rolne. Moje hobby to praktycznie to rolnictwo.
Nazywam się Zbigniew Korylczuk, mieszkam w Obrze. Całe swoje życie zawodowe pracowałem w rolnictwie i w leśnictwie. Radnym jestem po raz pierwszy na tym terenie, bo tutaj się sprowadziłem z gminy Kolsko. Moje takie zainteresowania to sport. Jestem wiceprezesem klubu sportowego Znicz Obra.
Jestem Antoni Janik, inżynier mechanik, emeryt. W poprzedniej kadencji przewodniczyłem Komisji Rewizyjnej oraz reprezentowałem samorząd miejski w Radzie Społecznej Szpitala Powiatowego.
Nazywam się Zenon Ziomek, jestem z Kębłowa. Od 35 lat jestem cukiernikiem. Jestem prezesem Dąb Kębłowo, czynny zawodnik.
Nazywam się Jacek Kowalski, mam 23 lata, jestem studentem piątego roku prawa i drugiego roku finansów i rachunkowości Uniwersytetu Szczecińskiego. Radnym zostałem po raz pierwszy i nie mogę się pochwalić niestety takim doświadczeniem zawodowym jak tutaj koledzy, ponieważ zdobywam je dopiero. Dziękuję.
Kopciuch Paweł, mieszkaniec Miałka Wielkiego, przedsiębiorca, po raz pierwszy zasiadam jako radny.
Krzysztof Czeszak, z Wolsztynem związany jestem od urodzenia. W Radzie po raz drugi w poprzedniej kadencji 2006-2010 byłem wiceprzewodniczącym Komisji Oświaty oraz członkiem Komisji Rewizyjnej.
Moje nazwisko Stępin, na imię Jan. Mieszkam na Komorowie, prowadzę dużą firmę, branża ślusarstwo. Poza tym jestem drugą kadencję radnym Rady Miejskiej.
Rada wybiera ze swego grona przewodniczącego. Przystąpimy teraz do wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej. Proszę teraz o podawanie kandydatów na przewodniczącego Rady Miejskiej. Proszę, pan radny Bocer.
Jeżeli mogę podać, pani Bogumiła Tuchocka.
No to muszę siebie zapytać, czy wyrażam zgodę. <laughs> Wyrażam zgodę. Dziękuję. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Pan Daleki Lech.
Poproszę teraz przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie wyników głosowania.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie w dniu 1 grudnia 2010 roku. Dla przeprowadzenia głosowania celem wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej w Wolsztynie. Komisja skrutacyjna w składzie Tomasz Tomiak, Paweł Kopciuk, Wiesława Sobiesiak-Zając stwierdziła, że na sesji dnia 1 grudnia 2010 roku na stan 21 radnych obecnych było 20. W głosowaniu udział wzięło 19 radnych, głosów ważnych oddano 19, głosów nieważnych oddano 0. Wyniki głosowania. Za powołaniem pani Bogusławy Tuchockiej na przewodniczącą Rady było 17 radnych, przeciw 2. Podpis Komisji Skrutacyjnej.
Wysoka Rado, zgodnie z paragrafem 20 Statutu Gminy Wolsztyn pracy przewodniczącego Rady, w pracy przewodniczącego Rady wspomaga dwóch wiceprzewodniczących. Przystępujemy teraz do ich wyboru. Proszę teraz o podawanie kandydatów. Proszę bardzo. Proszę pan Paweł Kopciuk.
Pana Krzysztofa Czeszaka.
Czy pan Krzysztof wyraża zgodę?
Wyrażam.
Proszę bardzo. Pan radny Zembrowski.
Zgłaszam kandydaturę pana Macieja Wojciechowskiego.
Dziękuję bardzo. Czy pan Maciej wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Proszę bardzo. Nie ma chętnych, dziękuję bardzo.
Kowalski Jacek. Pan Stępień Jan.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie w dniu 1 grudnia 2010 roku dla przeprowadzenia głosowania celem wyboru wiceprzewodniczących Rady Miejskiej w Wolsztynie. Komisja skrutacyjna w składzie Tomasz Tomiak, Paweł Kopciuch, Wiesława Sobisiak-Zając stwierdziła, że na sesji dnia 1 grudnia 2010 roku na stan 21 radnych obecnych było 20 radnych. W głosowaniu udział wzięło 18 radnych. Głosów ważnych oddano 17, głosów nieważnych oddano 1. Wyniki głosowania. Za wyborem pana Krzysztofa Czyszaka głosowało 16 radnych. Za wyborem pana Macieja Wojciechowskiego głosowało 12 radnych. Podpis Komisji Skrutacyjnej.